Zaczynamy od takiej nierówności. X kwadrat większe od dwudziestu pięciu. Naszym zadaniem będzie znalezienie takiej liczby ujemnej, która będzie rozwiązaniem tej nierówności. I mamy dwie opcje. Albo będziemy zgadywali liczby, które po podniesieniu do kwadratu dadzą nam wynik większy od dwudziestu pięciu, albo jest też druga opcja, rozwiążemy tę nierówność i określimy sobie liczbę z przedziału, który nam wyjdzie. Ja wolę tą drugą opcję, no bo lepiej jest coś rozwiązać niż siedzieć, dumać i rozmyślać i zgadywać liczby. No to zaczniemy od spierwiastkowania lewej i prawej strony tej nierówności, po to, żeby pozbyć się tej potęgi. Więc po lewej stronie otrzymam takie wyrażenie, natomiast po prawej stronie będę miał pierwiastek z liczby dwadzieścia pięć. W poprzednich zadaniach mówiłem, że jeśli pod pierwiastkiem kwadratowym znajduje się wyrażenie podniesione do kwadratu, to takie wyrażenie zmienia nam się wa- w wartość bezwzględną z tego wyrażenia. Możecie sobie zapisać obok taki wzór, że jeśli macie dowolne wyrażenie pod pierwiastkiem kwadratowym podniesione do drugiej potęgi, no to wtedy otrzymujecie coś takiego. Gdybyście mieli, załóżmy, o takie wyrażenie, tak z głowy to teraz zapisuję dwa a minus jeden podniesione do kwadratu, no to tutaj jest dokładnie ta sama zasada. Całe to wyrażenie muszę schować pod wartością bezwzględną. No to co dalej? Przepisuję ten znak nierówności. Następnie pierwiastek z dwudziestu pięciu to jest pięć. I teraz muszę się zastanowić, jakie liczby mogę wpisać tutaj pod wartość bezwzględną, żeby po opuszczeniu wartości bezwzględnej otrzymać liczbę większą od piątki. Jest pierwsza opcja. X musi być większe od pięciu, bo wtedy zobaczcie, przykładowo wpiszę sobie szóstkę pod wartość bezwzględną, opuszczę wartość bezwzględną, mam sześć, sześć jest większe od pięciu i tak dalej. Kolejne liczby większe od pięciu będą spełniały tę nierówność. Jest jeszcze druga opcja. Otóż x, ten pod wartością bezwzględną, może to być liczba mniejsza od minus pięciu.
Weźmy znowu ten przykład, że tym razem pod wartością bezwzględną znajduje się liczba minus sześć, a my wiemy, jak działa wartość bezwzględna. Wartość bezwzględna wypluje nam zawsze wynik nieujemny, czyli z, mm, równy zero lub e, liczbę dodatnią. W tym przypadku będzie to liczba sześć, liczba dodatnia. Widzicie? Dlatego mamy tutaj dwie opcje, taką lub taką. I teraz pod spodem rysuję sobie oś. Na osi zaznaczam minus pięć oraz pięć. Następnie zaznaczę rozwiązanie tej nierówności. Nad piątką zaznaczam kółeczko niezamalowane, ponieważ piątka nie jest rozwiązaniem tej nierówności. I idę w prawo, tak jak znak nierówności pokazuje. Następnie druga nierówność. Nad minus piątką zaznaczam kółeczko niezamalowane i idę w lewo. I teraz jak zapisać przedział rozwiązań? No to patrzymy od lewej strony, tak jak nam pokazuje oś x. Idę sobie od lewej strony, czyli zaczynam w minus nieskończoności i zatrzymuję się na tej minus piątce. Tutaj mamy przedział prawostronnie otwarty ze względu na to, że minus piątka nie bierze udziału w rozwiązaniu tej nierówności. Tak? Następnie tutaj mamy takie słówko lub. To słówko zamieniamy na znak sumy. Musimy zsumować dwa przedziały i teraz dopisujemy kolejną część, czyli zaczynamy w piątce i idziemy do plus nieskończoności. Piątka jest, w piątce mamy lewostronnie otwarty przedział ze względu na to, że piątka nie jest rozwiązaniem tej nierówności, bo nie mamy dopuszczonej równości w tym miejscu, tak? Teraz zobaczcie, o ile prościej możemy wyznaczyć rozwiązanie tego przykładu, bo mieliśmy podać przykład liczby ujemnej, która będzie rozwiązaniem tej nierówności. No więc patrzę na tą część przedziału. Tu mam wszystkie liczby ujemne, które mogę wziąć pod uwagę. Na przykład wybiorę sobie z tego przedziału liczbę, załóżmy minus, minus pięć i jedna druga. Dlaczego nie? Dzięki temu rozwiązaniu każdy z Was może samodzielnie wymyśleć liczbę. Tylko ważne, żeby liczba, którą wpiszecie, była mniejsza od minus piątki.